Siemanko, witamy wszystkich. Jesteśmy po treningach.
Tak.
Trochę pytanie.
Zadowolony?
A ty zadowolony?
Wiesz, to jest pierwszy trening.
Mhm.
Zobaczymy, czy przyjedziesz na drugi. Tutaj mówisz, że przyjedziesz, przyjedziesz. Może wyjdzie, że zaraz mnie zablokujesz w telefonie, na Messengerze, nie dopiszę się do ciebie, będę czekał tutaj.
Ale ja nie umiem tak robić.
Nie?
Jakbym wiedział, jak to bym dawno to zrobił. <laughs>
Aha. Może kogoś poprosisz, żeby ci pomógł.
Nie. <laughs> Ja nie mam kolegów, zobacz.
Nie.
<laughs> Nie, żartujemy oczywiście. No pewnie, że przyjadę, wiesz, teraz się zgadamy i działamy cały czas. No, myśmy mówili, co mam dalej robić i, i lecimy z tym, no.
No chociaż raz w tygodniu, żebyś raz w tygodniu, raz na dziesięć dni, żebyś tak przyjeżdżał, żebyśmy jakieś tam mogli treningi zrobić wspólnie.
Mhm.
Na razie to wszystko jest wstępne, bez dużych ciężarów. Nie ma sensu się, się, się szarpać, bo masz kupę czasu do zawodów. Nie wiesz, kiedy będą twoje pierwsze zawody tak naprawdę, nie? No bo nie znasz tego terminu. I przede wszystkim musisz się szykować na zawody jakieś ważne, a nie jakieś wioskowe, jakieś pucharówki.
Mhm.
Sam, sam, sam wiesz, sam rozumiesz.
Czyli co teraz myślisz, jaki cel, jaki cel teraz?
Na razie czekajmy na okazję. Może będzie coś za granicą, coś ci się otworzy. Poznasz jakiś termin wstępnie, za kilka przykładowo miesięcy, może coś się ruszy, bo nie wiemy. Ja sam nie wiem, kiedy będą jakieś pierwsze zawody. Ja oczekuję, że mój pierwszy start będzie jakiś czerwiec, lipiec, ale sam tego nie wiem.
No tak, też.
Więc mam tylko taki plan, więc wiem, że Arnold będzie na koniec y, sierpnia lub początek września. Więc na ten czas ja będę się szykował. Ty prawdopodobnie też na Arnolda pojedziesz na amatora, ale jeśli coś ważnego, fajnego za granicą wyskoczy ci, wyskoczy ci wkrótce, w ciągu kilku miesięcy, to będziesz musiał się przygotować na, na te zawody właśnie.
Mhm.
Czy jakieś Mistrzostwa Polski nawet, jak coś.
Mhm.
W Mistrzostwach Polski musisz wystąpić moim zdaniem. Nie masz wyjścia. Więc wtedy byśmy, byśmy się szykowali.
No trzeba będzie, no.
Przykładowo, gdyby miało być w lipcu, no lipiec będzie się szykował.
Ciekawy jestem, czy się odbędzie to wszystko, wiesz, jaka teraz sytuacja jest. Niby cały ten lockdown jest przesunięty jeszcze do przodu, więc nie wiadomo, jak to, wiesz.
No, nikt tego nie wie, nikt tego nie zna. Więc zawody na świecie się odbywają.
Tym bardziej jeszcze... No.
Widzisz, były W S M, teraz mają być zawody w Bahrajnie dwudziestego ósmego lutego, z tego co widziałem. I idzie tu, idzie to ku, ku zorganizowaniu, ponieważ z tego co pisałem z kolegą, ja się wycofałem z zawodów, no bo nie zdążę się przygotować, nie ma mowy, że chciałbym, ale niestety nie dam rady.
No ja wiem, ci no tak. Ale tak już jest dużo lepiej z tą ręką, nie?
No jest dużo lepiej, ale boję się, bo wiesz, wystarczy jedno nadwyrężenie, ja się znowu uwstecznię o, o kilka tygodni.
Już.
Albo znowu narobię takiej szkody, jak wtedy, że zerwę to z powrotem, więc yy, wolę przeczekać, wolę to zaleczyć i startować dłużej, niż skończyć się w... zaraz. Więc y, ja się z tych zawodów wycofałem, ale z tego, co pisałem właśnie z kolegami z zagranicy, te zawody idą ku zorganizowaniu, ponieważ y, brali od nich już dane osobowe do biletów.
Konkurencja wstępnie już są ogłaszane na internecie.
Czyli coś się dzieje cały czas.
Tak, więc prawdopodobnie te zawody się odbędą. Bez publiczności, bez ludzi, bez nikogo w koło, tylko zawodnik, tylko kamera i tylko sędzia i ciężar. Nic więcej. Więc fajnie, że w ogóle takie coś się odbywa. Nie fajnie z tego względu, że mnie tam nie będzie.
<laughs> No szkoda.
Będę bardzo ubolewał, bo tak naprawdę sam jesteś zawodnikiem, sam to czujesz, sam wiesz, gdybyś na przykład się na coś szykował, gdybyś na coś się szykował, wiesz, poświęcił kupę czasu i nagle nie możesz tego robić.
No tak. No jest ból, że ból jest, że nie ma tego wszystkiego. No.
I widzisz, jak inni startują, a wiesz, że mógłbyś skopać im dupę.
No.
No nie? Więc e, niestety ja muszę to przeboleć, muszę przeczekać. E, mam nadzieję, że wrócę, wrócę silniejszy, wrócę sprawny i będę mógł kontynuować to, co kontynuowałem wcześniej.
Ile myślisz czasu jeszcze ta rehabilitacja potrwa i to wszystko?
Nie mam pojęcia, ponieważ yy, wszystko poszło dobrze po operacji, wszystko nie było dobrze zrośnięte. No a niestety mogę, mogę tutaj powiedzieć, dostałem po, miałem bardzo osłabiony organizm i prawdopodobnie po jakoś po zabiegu wdała mi się bakteria, musiałem brać antybiotyki, to wszystko zaczęło tam znowu spowolniło cały etap, cały etap, cały proces yy, rekonwalescencji, gojenia.
Mhm.
Cały ten proces się spowolnił do, do zera i uwsteczniłem się znowu o miesiąc, więc tak naprawdę jestem cały czas na antybiotykach, już ręka w ogóle nie jest wcale spuchnięta, zakres ruchu już jest cały, więc kuje mnie tylko przy tej fazie ostatniej, tej, tego wyprostowania, ale to jeszcze rehabilitacja musi dojść do tego, ponieważ przerwaliśmy rehabilitację, jak dostaliśmy test, wynik testu, że jest bakteria, więc teraz lekami czy musimy to wygonić, musimy cały organizm wyczyścić, żeby po prostu tam nic nie było, w to miejsce podamy komórki macierzyste, dojdzie rehabilitacja i zacznę wracać.
Czyli tak ciężko jest powiedzieć, jaki to będzie termin. Nie da się tego, nie da się tego określić, nie?
Nie mam, nie mam pojęcia. Wiem, że nic na siłę nie będę przyspieszał, tak jak wtedy to było. Nie będę brał żadnych przyspieszaczy, żadnych blokad, żadnego szybkiego gojenia. Po prostu muszę to wszystko zrobić jak najbardziej naturalnie, ponieważ wtedy już mam nauczkę po pierwszym razie.
No ale widzę, nogi już sobie zapierdzielasz.
Nogi trenuję, no bo nogi jedynie mogę robić, to jest jeden trening w tygodniu, jaki mogę sobie na ten moment pozwolić, porobię jakiś brzuch raz na jakiś czas, jakieś cardio nawet zrobię, chociaż tego nie lubię robić, ale robię, no ponieważ sam wiesz, sam trenujesz, nie potrenujesz kilka dni, można zwariować tak naprawdę.
Nie no, siedzieć w domu to jest bez kitu jest.
Gdybym jeszcze może miał pracę, ale nawet szczerze mówiąc nie mogę iść pracować, ponieważ nie mogę tej ręki gdzieś nadwyrężyć.
Nie.
Jeśli coś zrobię z tą ręką, znowu się uwsteczniam. Muszę naprawdę uważać. Każda czynność w domu, każdy ruch musi być przemyślany, żeby po prostu gdzieś nie szarpnął. Nawet jak biorę dziecko na ręce, nie mogę jakoś tam gwałtownie tego dziecka podnieść, mimo tego, że ono waży tam trzynaście czternaście kilogramów. Więc sam wiesz, czternaście kilogramów to jest nic.
A jednak muszę na każdej, z każdą czynnością uważać. Nawet na początku, jak zamykałem drzwi, ten dopychnięcie tego drzwi, to już musiałem uważać, bo już mnie kuło. Więc każda głupia czynność, czy zakupy w ręku, noszenie, już muszę iść na lewą rękę, nie? A jednak jestem praworęczny.
Tak, jakieś treningi z gumami, myślisz takie rzeczy, to jeszcze, jeszcze.
Więc jest mi ciężko. Czekam na zielone światło od lekarza, czyli za tydzień mam wizytę, mhm. za tydzień będzie U S G, za tydzień zrobię rezonans i prawdopodobnie pod koniec stycznia będą podane te komórki macierzyste, tak jak planujemy z, to z doktorem, yy, uzgadnialiśmy. Ale wszystko się okaże po tym, co pokaże prześwietlenie.
Kurde, widzisz, to wszystko ze sprzętu trochę nagromadziłeś. Widziałem schody teraz.
Cały czas, cały czas dokupuję, jeśli mam okazję. A wiem, że schody były, znaczy wiem, zawody były, na jednych zawodach były, na jednych zawodach były schody i któregoś razu pisałem z kolegą i właśnie mówił do mnie, że Tyberiusz Kowalczyk ma na sprzedaż.
Też tak robię. To jest jak choroba trochę, nie widzisz, że coś jest i brrr. Z Tyberiuszem trening nagrałem.
O, widzisz.
Byłem ostatnio u Tyberiusza, właśnie mówi, że od niego odkupiłeś.
I że mają schody właśnie te stare zwarki treningowe. Jedną część tylko. Po prostu zawsze były dwie części.
To ja wiem, wiem, no.
Jak się ścigali, jedna część do treningu, nie potrzeba mi dwóch części przecież, nie?
No pewnie.
No, z tego co okazało się, że były dwa klocki z trzech, ponieważ jeden został skradziony z działki, nie wiem, jakiś siłacz.
Ukradli klocek?
Na jednym filmie wspomniałem u siebie, że jakiś złomiarz, który chciał zarobić, ja myślę, że talent jakiś.
Ty, ale to musi być taki, kurde, solidny złomiarz. Albo wcześniej okradł aptekę.
No, może nie, może w kilku.
<laughs>
Ale jeśli, jeśli sam to talent, może sam o tym nawet nie wie, że, jest, że może robić karierę w sporcie siłowym.
Mhm. Albo jakiś były strongman.
Albo były strongman, właśnie. No, tak czy siak, e, mam schody i mam dwa klocki. Na razie ich nie używałem, tych schodów. Wziąłem dwa, dwa te klocki, tylko wniosłem do połowy i takie zostawiłem, bardzo ciężkie. Nie mam na razie zamiaru tego trenować, ponieważ nie mam tego na zawodach. Ostatnio na Brazy- w Brazylii na jednym z zawodów telewizyjnych to było i na Arnoldzie w Brazylii ponownie mieli to zorganizować, lecz Arnold no, nie był zorganizowany z powodu pandemii.
No.
I właśnie z tego względu kupiłem te schody, ponieważ no, tak myślałem, że wystartuję tam, a warto to przetrenować, no, ponieważ e, jeśli wystąpi ci dwunastu zawodników, przykładowo czy dziesięciu i mój rezultat będzie słaby, coś pomiędzy, nie wiem, piątym, szóstym miejscem, ponieważ to musisz trenować, żeby to dobre jednak.
Jak każdą konkurencją, nie oszukujmy się.
Tak, nie, a jeśli tego nie trenujesz, no to na wydolności nawet na górze już się wykończysz po trzech klockach, to jednak jest, jednak jest obciążenie. I, no i dlatego te schody kupiłem, po prostu żeby trenować, żeby nie stracić punktów cennych, ponieważ sam wiesz czasem, że jeden punkt decyduje o wygranej, pół punkta decyduje, więc wiesz, ja już czasem o pół punkta przegrywałem, bo traciłem w martwym ciągu, potem jeszcze wiesz, były jakieś tam konkurencje, miałem wiesz, pierwsze, drugie, pierwsze, drugie miejsce, nagle w martwym ciągu spadałem w dół i potem ciężko było to odrobić.
Nieraz się o tym już przekonałem.
Dlatego powiedziałem sobie, że muszę być kompletny w wszystkich konkurencjach, jeśli w martwym ciągu zawsze spadam w dół. Mimo tego, że ten martwy ciąg już polepszyłem, jest trochę, jest, jest trochę lepiej, no nie mogę powiedzieć, że nie jest źle, nie jest źle.
Dużo polepszyłeś, no.
Było dobrze przed W S M, było bardzo dobrze, ale, ale wiem, że to dalej nie jestem w stanie przebić tej najlepszej stawki zawodników, więc potrzebuję jeszcze troszkę czasu, ale w, i wreszcie tej konkurencji muszę być na maksa kompletny.
Dlatego to te schody kupiłem, żeby po prostu wygrać tą konkurencję i wtedy mogę sobie pozwolić, żeby ten martwy ciąg jeszcze spalić.
Ale ogólnie powiedzieć, to jest strasznie widowiskowa konkurencja. Szkoda, że już tego, tego nigdzie nie widać, no bo to się z...
Wiesz, mi się, mi się podobało, mi się podobała ta rywalizacja kiedyś pomiędzy Pudzianowskim a Szymańskim.
bardzo fajnie to oglądało.
Oni szli łeb w łeb.
Tak, Szymański miał mega schody. Tam parę sekund tylko przegrywał.
Tak, tam wystarczył jeden parę, no, czasem praktycznie na raz wsuwali.
Kiedyś Pudzian, kiedyś Pudzian nawet spadł, nie wiem, czy widziałeś.
Nie, nie widziałem tego, no ale to jest super konkurencja, no ponieważ no, tam się bijesz nawet o setne sekundy, czasem jednocześnie wsuwali te klocki, nie?
Spadł, wstał i pobiegł dalej. No. Tak.
A Szyman naprawdę był mega, mega szybki. Jak dla mnie, jak ja to oglądam, ja sobie nie wyobrażam, jak szybko można z tych schodów zejść. Ja, wiesz, ja czasem sobie myślałem, że lepiej było wejść na ostatni stopień, zeskoczyć bokiem i dobiec w koło, niż zejść.
No właśnie on zbiegał, nie?
Jak dla mnie. Ja sobie nie wyobrażam, jak można zejść, ale tak myśląc, gdy chodzi adrenalina, masz czas i widzisz zawodnika obok, że on chce się pokonać, to zbiegniesz z tych schodów, nie myśląc.
Tak. Grze, Grzechu mamo, szybko tak, ale Sławek Toczek mimo wzrostu też zapiernicza na tych schodach. Nie wiem, czy widziałeś Sławka.
Na pierwszych filmach kiedyś widziałem, na tych pierwszych Warki Strong, to jeszcze mu tam nie szło, ale potem, potem już nagle zaczął zapierniczać.
Później tak. I mimo tego, że był niski, to jednak tutaj wzrost tej konkurencji pomaga, nie? No bo masz ten, ten stopień dosyć wysoko, to niektórzy zawodnicy, nie wiem, czy widziałeś, ubierali buty na koturnach specjalnych.
No, tak. Tak, no ale na przykład masz przykład, że w dwa tysiące dwunastym roku, z tego co pamiętam, na Mistrzostwach Świata Savickas bił się już z Lalasem o pierwsze miejsce i były schody. Lalas, sam wiesz, jaki wysoki jest.
No. Niższy ode mnie jest chyba nawet dla nas, nie?
Jest gdzieś twojego wzrostu, a Savickas ma metr dziewięćdziesiąt pięć, no i były schody. No i Savickas wygrał tą konkurencję, gdzie Lalas mógł wtedy zabrać tytuł Mistrza Świata. Niestety, no nie wygrał tej konkurencji, nie, nie dał rady wygrać z nim.
To chyba taki najlepszy okres dla Litwinów, jeżeli chodzi o strongman, nie?
Tak. Dwóch, pierwsze, drugie miejsce zajęli wtedy. Lalas był wtedy w szczycie formy, moim zdaniem.
U nas też taka sytuacja była, Mariusz, no i drugi Wenta.
Ja wtedy Lalasa oglądałem cały czas, wiesz, dla mnie to był taki idol naprawdę, wiesz, bo to był niski, niski kwadrat taki.
Dla mnie do tej pory jest. Mi się, mi się wiesz, właśnie dla, dla, tak, dlatego mówię, mi się podoba, że z mojego wzrostu i...
No, pamiętam kiedyś, kiedyś właśnie ubolewałem, bo startowałem na zawodach w, to były zawody Mistrzostwa Polski Międzyzdroje, znaczy Mistrzostwa Polski. Tak można było nazwać Mistrzostwami Polski, ale tam były kwalifikacje do Arnolda wtedy. Mhm. Nie wiem, czy ty to pamiętasz, ty jeszcze nie startowałeś tam.
Ja nie startowałem wtedy.
No, to robiła Teta. I wtedy były te mistrzostwa właśnie i organizowane były te mistrzostwa do Mistrzostw Świata Amatorów, czyli do Arnold Amator. Ja tam właśnie ten bilet wygrałem do Stanów, jako ten przelot w dwa tysiące trzynastym roku to było. I w tego samego dnia właśnie były zawody na Woodstocku, przyjechał Lalas właśnie.
A to Krzychu tam startował.
I, i Krzychu startował, Radzikowski, Koklajew był. Ja właśnie bardzo ubolewałem, że nie mogę pojechać na te zawody i to zobaczyć, no bo w ten sam dzień startowałem jednak w, na swoich zawodach.
Ja miałem okazję startować, znaczy startować razem z nimi, w tych samych zawodach byliśmy. Co z tobą wtedy poleciałem, pamiętasz?
Mhm.
Ja miałem Mistrzostwa Świata Juniorów wtedy w Anglii, a wy mieliście yy, drużynowe chyba wtedy, nie?
No. Tak.
Właściwie oni właśnie Lasi wtedy wygrali, nie? To było pierwsze miejsce mieli.
Tak, tak. No, bardzo dobrze zorganizowani byli.
Ty, ty wtedy byłeś z...
Z Raunem byłem, nam to nie poszło.
Z Rauno, tak. No nie poszło, bo Rauno niższy od ciebie tam, wiesz, jak belkę wyciskaliście, to w ogóle proporcje były inne, nie?
Wiesz, mimo, ale mimo to wycisnęliśmy belkę największą, rekord świata zrobiliśmy we dwóch, wycisnęliśmy trzysta sześćdziesiąt kilogramów, sto osiemdziesiąt na łeb. Ja pamiętam to, jak ja pchnąłem, to ja już miałem proste ręce, a on chyba dopiero zaczął wyciskać.
To nie...
I, i ta belka to dosłownie była w, taki, w, taki, w, w, takiej, w takiej pozycji, nie?
No. Ta, ta, tak wyglądało, no.
Ja już się bałem, że w którymś momencie polecimy w bok, bo wszystko szło na niego.
Pamiętam. Ja tam wtedy... Nie wiem, czy pamiętasz wtedy, yy, wtedy Zydrunas yy, próbował bić rekord świata w belce. To się wy, wywalił.
A nie dał rady, tam było wtedy ślisko też, nie?
Przewrócił się wtedy, pamiętasz? To się przewrócił wtedy.
Tam było też wtedy ślisko, no, no cały dzień padało.
Cholernie lał deszcz.
Ja pamiętam wtedy też tarczę mieliśmy i trzeba było tą tarczę, yy, jak niosłeś, jeden z pierwszy startował z klocka,
No. My też. Mhm.
z podestu, czyli Rauno mówi do mnie, ja mam super tarczę, ja tam ich wszystkich zrobię taki, taki rezultat, że tylko wtedy ty zrobisz krok czy dwa, albo wcale i wtedy wygrałem tą konkurencję. No i wyszło takie coś, że Rauno wstał z tą tarczą, zaczął iść, nagle ona mu spadła w kałużę. I ja mówię, ty miałeś zrobić najlepszy rezultat, a ty jesteś ostatni na ten moment. Ja mówię, jak ja mam pokonać teraz sam resztę zawodników, jak oni robili po, po sześćdziesiąt metrów, a ty zrobiłeś raptem może dziesięć. <laughs> No i mieliśmy takie prawo, że tą tarczę we dwóch, nie wiem, czy to widziałeś, pamiętasz tą sytuację? My tam wtedy tak klnęliśmy i tą tarczę trzeba było z ziemi. Mieliśmy prawo, że on, on rzucił w tą kałużę, bo to było mokro strasznie. I ja musiałem tą tarczę podnieść z ziemi i z ziemi wystartować, ale on miał prawo mi pomóc. I czaisz, że ona była tak mokra, tak śliska, że my we dwóch nie mogliśmy podnieść tej tarczy z ziemi. I on zaczął ją podnosić, ja podłożyłem palca, na palca mi siadło, <laughs> ja paznokieć miałem cały tutaj czarny, zgniotłem sobie palca i ostatecznie w ogóle nie ruszyliśmy z tą tarczą.
Masakra.
Zostaliśmy na ostatnim miejscu. Potem mieliśmy martwy ciąg na powtórzenia.
Mhm. To pamiętam. Tylko to było bez pasków, czy...
Yy, <laughs> no i zmienili, że bez pasku będzie martwy ciąg. No ja mówię, no to jak
Znaczy, to było takie, takie idiotyczne, że ciąg był bez pasków, a łuk Herkulesa był w paskach. Nie wiem, czy pamiętasz.
w paskach, tak. To najbardziej,
Ja wtedy byłem szczęśliwy, bo ja wtedy mówię, to wtedy co drugie miejsce, ja tą tarczę wygrałem wtedy, wiesz?
najbardziej debilne zawody, jakie w życiu startowałem pod względem organizacji, tam był pod względem regulaminu.
Tam w ogóle szok był.
No i jak dowiedziałem się, że martwy ciąg bez pasków, no to mówię sam, jak zawodnicy robili trzydzieści, czterdzieści powtórzeń, dwadzieścia każdy, piętnaście każdy. No to ja mówię, sam, sam nie zrobię rezultatu typu, że nie zrobię czterdziestu powtórzeń.
Bo Round to w ogóle chwytu nie miał, nie?
Rauno w ogóle nie wstał tym ani razu, bo totalnie gościu nie ma chwytu, jest piekielnie silny w martwym ciągu. Gdybym ja mu założył paski do martwego ciągu, tak jak wszystkim byśmy założyli, on jest w stanie pokonać sam jedną drużynę. Jestem w stu procentach przekonany. Ale jak już zabierzemy mu paski, gościu nie ma chwytu kompletnie.
Tragedia, no. Ale to było idiotyczne do tego stopnia, że tam lało.
I
Bo, ja, bo my też mieliśmy.
no dobra, lało, nie lało. Gościu z tym nie wstał.
Ale też mieliśmy, ślisko było.
Gościu z tym nie wstał mimo to. Ja mówię, ja nie mam wyjścia. No mówię, i tak nie wygram. Robię jedno powtórzenie, żeby dostać jeden punkt. Zrobiłem strzał. O, znowu ostatnie miejsce. W tarczy ostatnie miejsce, w ufcie Herkulesa. Też mieliśmy ostatnie miejsce. Ja tam zawiązałem za grubo ten pasek, bo to było takie coś, że widlakiem nas podnosili we dwóch i beczki mieliśmy pod sobą.
Mhm. Ja pamiętam, no.
To było tam pięćset kilo.
Tak.
I jedną ręką trzymaliśmy ciężar, jedną byłeś zaparty o platformę i tylko na tej ręce spoczywał ciężar, na zewnętrznej.
No i to było tak, że on był niski, ciężar naciągnął do siebie, a ja miałem dłuższe, znaczy on miał wyżej, a ja miałem niżej. I to wszystko było też tak nierówne. Ja jeszcze źle zawiązałem ten pasek, puściliśmy ostatnie miejsce.
Ale wtedy byłeś zły, pamiętam to.
No a wtedy to było najgorsze miejsce, ten dostałem medalik zawodów, a siódme, siódme miejsce wyrzuciłem go do śmietnika.
<laughs> Dla mnie to był najpiękniejszy, najpiękniejszy czas.
<laughs> Więc powiedziałem, że więcej. No, na początku mieliśmy taką, taką wizję, że wygramy te zawody.
Pamiętam.
Rauno był taki nagrzany, mówi, kurde, wygramy razem z tobą, w drużynie jestem. Ja też tak myślałem. Ale jak zaczęliśmy startować, już mówię, zapomnij o pierwszym miejscu, zapomnij o trzecim. Jedziemy do domu.
Ale fajny czas, bo ja to dobrze wspominam. Ty się, po... znaczy nie, poznaliśmy się już wcześniej, ale wtedy chyba jeszcze dzień wcześniej się trenowałem, pamiętasz? Jakoś tak, ostatni trening chyba zrobiłem z tobą.
I ty leciałeś ze mną z lotniska, ale leciliśmy tego samego wtedy.
Z Berlina lecieliśmy.
No bo ty się bałeś troszkę za granicę.
To był mój pierwszy lot chyba samolotem wtedy ogólnie.
A do Stanów nie leciałeś na amatora wcześniej?
Nie, pierwszy był Mistrzostwo Świata nie ma.
A to był dziewiczy lot twój pierwszy.
No, dlatego z tobą poleciał, bo się bałem, kurwa. Już nie wiedziałem, jak się na lotnisku odnaleźć nawet.
Aha, pamiętam. No wtedy, tak, to wtedy pierwszy raz lecieliśmy z Berlina.
Co tam pijesz dobrego?
Ja piję Reina. Z tego co widziałem, tu masz trzysta miligramów kofeiny.
W Polsce chyba to jest nielegalne.
Nie, mój kolega pracuje w Niemczech i wysłał mi zdjęcie, bo to doszło już do Niemiec, bo to powoli idzie w świat.
Aha.
I w Polsce, w Niemczech jest na Europę sto osiemdziesiąt, więc znacznie słabsze. Powiem Ci, że taki jeden strzał jest naprawdę super, bo na ten moment jak ja trenowałem siłowo, przytreningówki są super ogółem.
Mhm.
Fajnie, bo się pobudzasz i w ogóle, a się pompujesz.
No tak.
No nie? Jeśli walniesz się naprawdę dużo, pobudzisz się super, ale się spompujesz. Więc jeśli ja z takim workiem biegałem, ja po prostu nie czułem rąk, nie czułem nóg, miałem wszystko takie nabrzmiałe, ciężko mi było. A tu jest sama kofeina, do tego jakieś tam witaminy. Więc <laughs> przez ten cały czas to piłem i naprawdę trzysta miligramów naprawdę mnie pobudzało i super, super się czułem.
No masz yy, light, bez cukru, nie?
Wszystkie są bez cukru.
Mhm. A widzisz, teraz jest, nie wiem, czy śledzisz, jest, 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 jest podatek, znaczy ogólnie sprzedaż yy, podobnież, tylko mogę powiedzieć, no bo to jest taka marka, że no, Coca-Coli spadła, podobnież tragedia jest, są dwa powody.
Śledzę, śledzę, wszyscy ubolewają, ludzie zapasy robią.
Pierwszy to jest podatek cukrowy, a drugi to jest, nie wiem, czy wiesz, Krzysztof R. już przestał pić kolę.
Przestał.
Przestał i dlatego specjalnie dał mi ostatnią puszkę. To jest ostatnia kola Krzysztofa Radzikowskiego, specjalnie przywieziona z lodówki, już nie pije i powierzam ci ją. Powierzam ci ją, musi jej strzec i pilnować.
To jest dla mnie.
Tak, kazał tobie dać.
Myśl, myślę, że dla niego damy.
Nie, on nie. On powiedział, że już nie pije coli. I kazał...
Nie będzie pił.
Nie. Teraz ćwiczy kulturystycznie i kazał ci przekazać.
Ciekaw jestem. Dziękuję.
Powiedział, że nie otwierać, nie pić, dałem, jest nieotwarta.
To zachowam sobie, za kilka lat otworzymy jak wino.
Jak wino, tak? Bo to, to jest prawda. Czym starsza, tym lepsza podobno.
No, zobaczymy, ile będzie warte za parę lat.
O, no to może być grubo.
Jeszcze może chaty postawimy za to.
A!
Będziesz Maybachem jeździł.
Nie jedną.
Będziesz Maybachem jeździł, jak Rydzyk.
<laughs> Nie jedną. <laughs> Także no co, trzeba wesprzeć trochę biznes. No i co, mam nadzieję, że Spotkamy się wkrótce tu u Ciebie, na następnym treningu.
No nie masz wyjścia.
No nie ma wyjścia, no, było się rzekło.
No. Będzie cieplej, mam nadzieję, że zaraz wrócę, może do dźwigania, będziemy razem coś robić, może ktoś nas dołączy.
O,
Będzie raźniej.
super.
No, ten młody chłopak miał trochę do, dołączyć do, ten, do mnie tutaj przyjeżdżać.
Będziemy działali we trzech.
Co na Mistrzostwa Polski był trzeci.
Bajka.
Więc yy, zawsze będziesz miał jakąś rywalizację, ty.
No lepiej jest, jak jest więcej osób się trenuje.
Tak, z rozstawieniem sprzętu jest wygodniej, ze wszystkim, ze wszystkim jest lepiej, nie?
Wszystko szybciej się schodzi, no.
Więc sam jednak wiesz, jak to wygląda. No.
Także co? Dzięki, że obejrzeliście materiał. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, zasubskrybować kanał. I na razie.
Trzymajcie się.